Rach, ciach. Halo, halo, Dress Code Outdoor Fishing na rybach w końcu. Chwila oddechu od eventów wędkarskich, spotkań, kursów, bo już niebawem w najbliższą niedzielę też Akademia D C O Fishing i nad Niziną Drwęcą w Elgiszewie kolejna tura szkoleń z kursantami Fly Sea Trout. A dziś, dzisiaj ja nad naszym klubowym jeziorkiem z muchą, ale na castingu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pogoda jest jesienna, może ryby już zaczęły brać. Ha! Pierwsze kroki, dawno niewidziany pomost. A kroki przy okazji testuję nowe buty. Dzięki Dariusz Ozdrowiały z Cadiz. Ja mam małą stopę i duże wymagania, ale te buty chyba się bardzo sprawdzą. A tymczasem nasze klubowe jeziorko, casting i mucha na końcu. Działamy. Nad wodą staram być się minimalistą. Mniej znaczy lepiej, więc kijaszek, plećka, mucha i garść, słownie much od Ryby na swoim, od Tomka Bogdanowicza, Spike Terror i moje garść wystarczy, żeby tutaj na szybko obłowić grążele. Czaburaszka, mucha i gotowe. Do akcji więc. Wyregulować tak, żeby dało się tym miło rzucać i po prostu łowimy. Nie dziwię się spinningistom, że sięgają po muchy, bo jest to przynęta niebywale skuteczna, nie tylko z brzegu, ale też w toni, co pokazał ostatnio Maciej Sly or Die Polska, łowiąc w toni na muchę, na latarę ogromne szczupaki, a wcześniej też sandacze, więc no jest to przynęta, którą teraz spinningiści zauważyli, ale nie ma to jak łowienie naprawdę na muchę. Niemniej w wersji spinningowej, czyli z czaburaszką, z obciążeniem, jakkolwiek, też robi robotę. Co też pokazuje ostatnio Primanki. Pozdrawiam. A ja, a ja z kastem. No. <laughs> <laughs> Taki przyłów jesienią, gdy już ta woda jest czysta i klarowna, a ryby dokładnie na tym zbiorniku żerują na karasiach i linach, to często, gęsto sprawdza się po prostu naturalnej kolorystyce mucha. Im ciemniejsza, tym lepsza, z jakimś złotem. Czy to się sprawdzi dziś? Się zobaczy. Ale założenia są słuszne. Chciałem włączyć kamerę przed rzutem. O, jest. Drugi raz walnął. Pierwszy raz trafił i się spiął. O, zobaczcie, gdzie on tam lezie. A za drugim wziął. No chodź pan. Ale fajnie. Terkotka działa. No i zobaczcie. Zmieniłem muchę i rachciach. Piękny, szczupły. Uuu, testujemy spodniobuty. Świetnie. Dzień dobry, panie. Ło, ale petarda. Zobaczcie. <laughs> Lubię tak. No musicie przyznać, że kaczy jest niczego sobie. Kto by je tam mierzył? Po prostu fajna ryba. Cześć, panie ładny. Odpływ. I czy to nie jest potwierdzenie na to, że mucha jest skuteczna, a zmiana koloru się opłaca? Mucha Rules. D C O Fishing zaczyna sezon ze szczupakami. Jak widzicie, zmiana przynęty na taką bardziej naturalną, imitującą w wodzie powiedzmy jakiegoś lina, karasia, dała efekt pięknego szczupaka. Plus minus osiem dyszek.
A wziął dosłownie pięć metrów od brzegu w grążelach, tam gdzie mało spinningistów rzuca w obawie o, nie wiem, zaczepy, cokolwiek. Ja łowię wszędzie, gdzie da się wrzucić, ponieważ nigdy nie wiadomo, gdzie te ryby się ukryją. A ja, że łowię w sumie płytko i lekko, to właściwie nie mam zaczepów, oprócz tych, które są rybami. Więc nie obawiajcie się, wrzucajcie, łówcie blisko, a nawet bardzo, bo na przykład tu zanim podejdę do pomostu, rzucam z brzegu, bo one czasem potrafią nawet stać tu. Mówimy oczywiście o takich jeziorach mniejszych, gdzie jest strefa trzcin, grążeli, gdzie tutaj wszędzie krąży drobnica, czyli żarcie dla drapieżników. Tak więc naocznie się przekonaliście, że mucha, czaburaszka i kast ma sens. Wchodzimy w sezon szczupakowy, spinningowo-muchowy. Kto chce łowne muchy, pisze, zamawia i łowi. A ja siadam do imadła, by kręcić sety Big Pike D C O Fishing.